W Iłowie Osadzie morsowanie to już wieloletnia tradycja. Od dekady coraz większa grupa przyjaciół spotyka się na tym prozdrowotnym wydarzeniu, by wspólnie bawić się, pokonywać własne słabości i dbać o zdrowie. W tym roku padł kolejny rekord w ilości uczestników.
Jesteśmy na terenie Zalewu Ruda. W dniu dzisiejszym odbył się dziesiąty jubileuszowy zlot foczek i morsów dwa tysiące dwadzieścia. Uczestników jest ponad trzysta, pobiliśmy kolejny rekord, ponad sto osób więcej niż w ubiegłym roku. W kategoriach wiekowych najmłodszy mors, dwa latka, najstarszy około osiemdziesięciu.
Jesteśmy w tej chwili na dziesiątym jubileuszowym morsowaniu. Cieszymy się bardzo, że ta impreza już jest cykliczną imprezą. Po raz drugi sponsor, powiat działdowski oprócz tego, że uczestniczy w organizowaniu, to również i, i uczestniczy w sponsorowaniu nagród na tę, na, na tę dzisiejszą imprezę. Puchary, również poczęstunek.
Sponsorem było Starostwo Powiatowe oraz gmina Iłowo-Osada. Gości byli, byli z Krakowa, z Sopotu, z Warszawy, z Łodzi, z Ciechanowa, z Płońska, z Pułtuska, z Makowa Mazowieckiego, z Rypina, z Filic, z Działdowa, z Nidzicy, z Ciechanowa, zewsząd. Mam nadzieję, że w przyszłym roku będzie pierwszy ogólnopolski zlot śródlądowy foczek i morsów dwa tysiące dwudziesty pierwszy.
Jest to impreza jubileuszowa. Przybyło szereg e, mieszkańców, nie tylko z gminy Iłowo-Osada, ale z całej Polski, między innymi z Olsztyna, z Piaseczna, e, z Ciechanowa, z, e, z Płocka. E, w tym roku myślę, że pobijemy za chwilę rekord e, morsowania. E, przybyło ponad e, trzystu morsów. E, celem imprezy jest promowanie zdrowego stylu życia oraz aktywnych form spędzania wolnego czasu.
Organizator i wielki fan morsowania tłumaczy, dlaczego warto to robić.
Morsujemy dla zdrowia, dla, do, dla y, dobrej, dobrej zabawy, dla uśmiechu, dla wyjątkowej atmosfery i po to, żeby troszkę walczyć z, z własnymi słabościami.
Przede wszystkim hartuje organizm. Takie morsowanie to przede wszystkim także dobrze działa na stawy i myślę, że jest takim przeciwstawieniem się zapaleniom różnego rodzaju schorzeniom oddechowym i wspaniała rzecz, bo to przygotowanie również do innych sportów, a przede wszystkim też dobrze działa na jędrność skóry. Po wyjściu z takiej wody naprawdę człowiek nie czuje zimna. Ja wchodziłem, więc wiem, co to znaczy i polecam wszystkim, którzy mogą bez przeciwwskazań zdrowotnych wejść do wody i spróbować takiego właśnie fajnego mm, e, zachowania z kontaktu z tą wodą, która może początkowo jest zimna, ale naprawdę jest potem ciepła.
Piękna impreza, dużo ludzi, która służy zdrowiu, jak wiemy. Morsowanie to w pewnym sensie właśnie sposób na ratowanie, można powiedzieć, cały czas ratowanie swojego zdrowia. Z tego co wiem, no to wspaniale wpływa na stawy, na przemianę materii, nawet i na brzuch, jak się ostatnio dowiedziałem, że można stracić z tego powodu brzuch. A zatem pogratulować organizatorom, pogratulować ludziom, że mają taką siłę, chęć właśnie bycia razem, a i w ten sposób właśnie spędzać czas jako przyjaciele, ale też jako rodziny.
Najtrudniejsze w morsowaniu jest samo przełamanie się.
Dzisiaj niestety <clears throat> ze względu na, na, na przeziębienie nie wchodzę do wody, ale mam nadzieję, że, że po takim, po takiej zachęcie, jaka dzisiaj mnie spotkała, to w, w następnym roku na pewno będę morsował.
Po pierwsze, jeszcze nie miałem takiej okazji, a po drugie naprawdę wstyd się przyznać, ale za chwilę jadę na zastrzyk, bo kręgosłup niestety nie domaga.
Dzisiaj, <clears throat> panie redaktorze, no niestety angina, ale jechałem, starałem się, nawet mam strój w samochodzie. Gdyby miało to pomóc w biciu rekordu, jestem w stanie się przebrać.
Już wiemy, że rekord i tak został pobity. W wodzie znalazło się o sto osób więcej niż w ubiegłym roku. Apetyty są jednak jeszcze większe i przyszłoroczne morsowanie może przerodzić się już w wydarzenie ogólnopolskie.